80 zł. I to fajny gadżet gdzieś tam dla dzieci.
Dla dzieci drwala na pewno.
A nie, nie będzie.
To nie będzie.
To Różnie bywa, bo tu jedno wgniecenie rogu pudełka od razu może zmienić cenę.
To nie będzie. Tak, ale
Dlaczego?
Ale jakie fajne.
To są figurki kolekcjonerskie. Sam w tych figurkach myślę, że miałem dobry samochód.
Czyli ludzie bardzo zwracają uwagę na opakowanie.
Sam ze Stanów zamawiałem figurki po parę tysięcy, parę razy tą samą sztukę, tylko dlatego, że miałem wgnieciony róg.
Naprawdę?
Ogólnie te figurki są takie, że wystarczyło, że miała jedną naklejkę, którą ludzie tam próbują też fałszować, drukować, podrabiać i ta jedna naklejka, że da napis exclusive, zmieni cenę ze 150 na 600 na przykład.
Nie rozumiem fenomenu, jak można za główkę zapłacić 600 zł, która nic nie robi, nawet mu się oczka nie świecą. Po prostu jest, no.
Proszę tu obchodzić się jak z jajkiem. Po 150 zł zróbmy.
No to 300 zł doliczamy.
Tu są fajne.
Jakaś gra z nerfami.
Tak.
To jest fajne, bo to są pistolety, nie? Takie. Fajnie.
Ale drogie to jest. 100 zł.
O, fajnie. Zasięg 200 metrów. Na znanym portalu kosztuje 100 zł i to jest super cena, więc myślę, że to jest też nowe i policzę sobie po 80 zł.
80.
Dobra, Nie, tam
1760 doliczamy.
I 20 sztuk czegoś takiego.
Słuchajcie,
Nie, to jest bardzo fajne.
Nie, wiesz, o co chodzi.
Sensoryka.
Nie? Dobrze mówię?
Tak, sensoryczne.
Tak. Więc ile to?
40 zł na znanym portalu.
No to 35 i będzie git.
35, bo jest fajny.
20 sztuk tego.
Każdy rodzic też idzie w tę stronę, żeby dziecku nie dawać telefonów, bajek i tak dalej, tylko jakieś takie właśnie zabawki edukacyjne. No tylko problem jest w tym, że no tani po prostu towar.
Po pierwszej palecie Paweł wyszedł na zero, a Michał powoli zaczynał wychodzić z siebie.
No mina Michała była taka, że chyba mocno żałował, że tego nie kupił. Czerwony się chyba nawet zrobił. <laughs>